No, dzień dobry widzowie, witam was serdecznie w nowym trybie, w którym dosłownie chyba gra każdy w tym momencie. Tak czy jak widzowie, na samym starcie oczywiście walnijcie lajka, zostawcie suba na tym kanale, ze względu na to, że no jak sami wiecie i sami widzicie zresztą, filmy pojawiają się codziennie, no i też dużo robuxów wydajemy na tym kanale, zarówno jak i na tym filmie wydamy sobie dosyć dużo robuxów właśnie na te nowe pety, na ten tryb i tak dalej. Zostaw lajka oraz subika z dzwonem, jeśli chcesz dostawać powiadomienia o każdym codziennym filmie, który jest wrzucany o 13:15. Ponadto na grupie Rury Yoshiego, link w opisie jak coś widzowie, więc wejdźcie sobie, rozwincie opis i tam macie link do grupy. O. Macie nowy drop ciuszków do kupienia za nawet 10 robuxów, więc no patrzcie, jaka ładna koszulka, no 10 robuxów kosztuje, weź se kup. No jeśli coś kupisz i założysz, masz szansę wystąpić u mnie na odcinku. Ponadto wygrać chociażby 2000 robuxów. Więc serio, kup sobie cokolwiek, zapraszam na grupkę, zapraszam do oglądania i jeszcze raz przypominam o subie z dzwonem, bo chciałbym 50 tysięcy na tym kanale do końca wakacji. Dziękuję widzowie, jesteście najlepsi, lecimy. No i Puzonik, nie wydam na pety?
Na pety nie wydasz! Halo, cześć, siema.
Dzień dobry, Puzonik.
Nie wydasz, bo ja ci pety jakieś tam dam, a kupowanie petów nie popełnia mojego błędu. Ja wydałem 1500 robux na pety, a mam teraz milion razy lepsze.
Tak? <laughs> Dobra, no to w takim razie oprowadzaj mnie.
<laughs>
W tym trybie widzę, że chodzi o to, żeby po prostu zbierać pieniążki.
No. Ty masz swojego pierwszego zwierzaczka.
Tak, nazwałem, mam kotka, czekaj, mam kotka i nazwałem go Rurka. Patrz, taki ładny tutaj.
O, bardzo.
O, i patrz, i on zbiera dla mnie pieniążki teraz. Jej, czy to jest kolejny totalnie kozacki?
No.
Jak to jest dobrze zrobione? Jak to wygląda w ogóle?
Mhm.
Słuchajcie widzowie, zróbmy coś takiego, że jeśli pod tym filmem będzie... Słuchajcie, zrobimy tak. Każdy jeden like pod tym filmem to jeden Robux, który wydamy sobie w następnym filmie. Dlatego każdy z was, każdy like się dosłownie liczy. Zróbmy również, że każda subskrypcja, która dzisiejszego dnia zostanie zebrana, to dodatkowo jeden Robux, więc widzowie, subskrybujcie, zostawcie lajka. No i dzięki temu będzie dużo Robuxów wydanych w następnym filmie z tego trybu, jeśli oczywiście ten tryb się wam spodoba, więc proszę mi tutaj zostawić, bardzo dziękuję serdecznie. Dobrze, ja bym chciał kolejnego peta, ja mam 80 tych monetek już.
No. 80 monetek. No to klikasz pets i masz takie coś jak Exclusive Shop.
O kurde, czekaj, exclusive shop. Co? O, jaka skrzynka z dogę.
No i teraz... Teraz mnie słuchaj.
Dobrze, słucham cię.
8 pets equipped, kup to.
8 pets equip, dobrze, kupujemy w takim razie pierwszą rzecz, 350 robuxów, let's go. Okej, to dosyć szybko wydaliśmy, no, dziękujemy za transakcję, dobra, let's go dalej.
Dobra, hoverboard, kup to.
Hoverboard, dobrze, kupujemy hoverboarda, widzowie. Dobra, hoverboard kupiony, czyli taka deskorolka do laty.
Kup też VIPa!
Dobra, co? Tak z bomby mam wszystko. Dobra, okej, nie ma problemu.
<laughs> No co?
Dobra.
Bo watch time, muszą się zatrzymać.
Dobrze.
I teleporter, teleporter jest najlepszym Game Passem.
Dobrze. Teleporter. O, to widzę, że 50 robuxów tylko kosztuje. A czy ja powinienem jakąś skrzynkę kupić albo coś?
No.
Ja ci coś pokażę. Nie, nie, nie.
Pet storage, X, open, skip, super pet.
Nie. Na dole masz coś takiego, jeszcze niżej.
Aha, no.
Masz coś takiego jak Triple Coinsy, Super Lucky, Ultra Lucky. Na razie tylko Triple Coinsy sobie kup jedne.
Triple coinsy, okej, kupujemy triple coinsy za robuxy.
No ale nie używaj ich jeszcze, nie używaj, bo musimy jeszcze zrobić jedną ważną rzecz.
A. Okej, jedna ważna rzecz, no.
No już, czekaj, tylko się nauczę to zrobić, bo to ciężko się...
No, nie ma problemu.
To się robi bardzo ciężko.
Ale ja ci powiem szczerze, że ja widzowie widzę, że rozmach. Ja widzę, że to jest kolejny tryb, na który będę wydawał dużo pieniędzy, <laughs> serio. No, tak mi się wydaje przynajmniej. Ty tutaj bardzo ładnie rurko zbieraj sobie, rurka sobie zbiera.
Halo, proszę kliknąć pets, proszę kliknąć pets, settings i trading jak masz zaznaczony?
O, no, no. No. Trading all.
Masz all?
No, to dam friends.
A kliknij właśnie, bo ja ci nie mogę w ogóle znaleźć.
Friends. O, czekaj, hoverboarda odpaliłem! Dobra, let's go! Jaki fajny on jest.
Mordo, weź kliknij peta, trade i czy tam masz mnie?
Petat i tutaj mamy trade. Gdzie jest trade? Czekaj.
Drugi od lewej.
Drugi od lewej. A to ja mam exclusive shop tutaj.
A, bo ty musisz mieć jakiś tam pewnie level do tradowania.
No i kurde.
Dobra, to w takim razie rozwalaj cały czas te monetki, wbijaj level.
Dobrze, a ja chcę peta kupić nowego.
No to tu masz pety.
Mogę! Mogę za 300 tych, za 300 monetek kupić sobie.
No to kup.
No i dzień dobry. Ale wiesz co, ja i tak bym kurde... O, uwaga, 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 uwaga. Bum! Króliczka dostałem! Let's go! Patrz, jaki fajny!
Bardzo ładny.
Nazwał się Josh. Dobrze. Dobrze, że nie George. Dobra, generalnie to...
O nie.
Tak, widzowie, teraz dwa pety. O, co tu będziesz się wspinać? A nie, dobra. One teraz nam zbierają tutaj pieniądzorki. Widzicie, widzowie, to działa właśnie tak, że one zbierają nam pieniążki, no i później ogółem kupujemy sobie rzeczy za to.
Filip!
Co?
No kup jednego tego za 750 robux.
Jest dobrze, dziękuję, dziękuję za pozwolenie.
4000 chest mimika sobie kup, bo on daje damage do chestów, czyli do tych dużych skrzyń, które masz tam dalej.
Chest Mimic, let's go.
Tak, kup go, kup go, kup go.
No i dziękuję.
Bo, ale nie, ja kupiłem dwa, ale nie kupuj dwóch, bo zaś tam lepsze pety.
Okej, okej. I co?
Żebyś tylko odblokował trading.
O, o, o.
I na przykład chodź tu, chodź tu.
O, i czekaj. A, i to jest po prostu chest mimic, to jest po prostu...
Chodź tu!
Czekaj, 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 bo... Co? Jak on robi wszystko szybko?
No tak, ale chodź, chodź, nie, to, nie tam.
Czekaj, pieniądze zbieram.
No właśnie nie, do dupy robisz.
Dobra, już idę do ciebie.
O, za mną chowy. I tu masz skrzynię.
O, okej.
I na nią przytrzymaj i puść. To wtedy jakby ci wszystkie pety wrzuca.
O. Co?
No i właśnie tak się stało.
Jak szybko? Aha, aha, aha.
Gratuluję dla ciebie.
Aha!
<laughs>
Znaczy, ja nie chcę nic mówić, widzowie, ale przez to, że wydałem robuxy, no to stało się to właśnie. I ja chcę tylko powiedzieć jedno, czekaj. Jakie tu są rzeczy do kupienia? Za 5000 robuxów jest do kupienia Ja nie mogę. Ale to jest drogie. Dobra, słuchaj, w takim razie ja idę kupić pety dodatkowe, bo mi się wydaje, że to jest właśnie ten moment, w którym...
Mi się wydaje, że coś się zbugowało, więc muszę zresetować jedną rzecz.
No, nie ma problemu, to ja sobie...
Ty se siedź, se otwieraj.
Ja jajeczka potwieram. Uwaga, cyk.
Ty otwieraj jajeczka.
Woo, Golden Piggy, let's go. Uwaga, kolejna. I mamy, uwaga, 3, 2, 1. Golden Piggy znowu. Dobra, okej, w sensie...
O, fajne. Fajne tam peciszki otwierasz. Bardzo się cieszę.
Fajne, fajne, fajne. Czekaj, ja tutaj otwieram sobie cyk. Wszystkie, uwaga, cyk. Jak on to sam robi w ogóle, ta skrzynka moja robi tutaj wszystko sama. Ja nie potrzebuję żadnych innych petów.
Filipku, no bo ja bym ci nie chciał psuć zabawy, bo cię lubię, ale kliknij.
No. Nie no, ty mnie... Co ty mi robisz?
No, dzień dobry. I w tym momencie robimy na przykład tak, że no, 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 no. Czyli to jest 7, no i jeszcze tak.
Ale co ty mi...
No i nie, no, proszę to kliknąć.
Ale ty mi grę zepsujesz.
I ja proszę wbijać dużo. No, żebyś na update zdążył już mieć jakieś pety.
A co? Co?
<laughs>
Aha. Aha.
Proszę założyć najlepsze.
Aha.
<laughs>
Dziękuję dla ciebie, ale...
No i ja proszę tutaj rozwalać skrzyneczki i tak dalej, bo tam dalej jest ważna rzecz do odblokowania i będę musiał ci dużo wytłumaczyć, a te pety w sumie i tak byś zdobył po godzinie pewnie.
No i dziękuję dla ciebie. Dobra, to ja idę tutaj dalej po prostu.
No i ja proszę tutaj <laughs> kupować nową mapę, no.
Aha. No
No i proszę tutaj na przykład masz safe. O, safe'y są bardzo opłacalne, kliknij na ten safe.
Save? Gdzie on jest? Tu, o!
No, tu masz, no.
Mhm.
<laughs> I tutaj masz skrzynię jeszcze. O, taka ładna skrzynka.
Znaczy, generalnie nie... Aha, okej, dobra, skrzynka, cyk. Ja nawet ja jednego klikam, bo mi się nie opłaca więcej po prostu. Co tu się dzieje w ogóle?
<laughs> O, tutaj masz jeszcze safe.
Nie, nie opłaca się.
A, już jesteś dalej, dobra, no to ten duży safe i dużą skrzynkę.
<laughs> Duży save. Cyk. Aha!
I tu masz dużą skrzynię, ona jest najwięcej warta.
Nie no widzowie, ja nie wiem, co się dzieje w tym momencie, ale mam bańkę. Mam bańkę w tym momencie.
<laughs> O, tu jest, a jeszcze dalej jesteś, dobra, przepraszam dla ciebie. No to ja proszę też kupić tu wszystko.
Ja nie wiem. Dobra, let's go. Boom! Widzowie, to jest najszybszy speedrun chyba, jaki widzieliście na polskim YouTubie, naprawdę.
I tu jeszcze.
Tylko zostawcie lajka, widzowie. Słuchajcie, zrobimy coś takiego, jak będzie pod tym filmem 5000 lajków, 5000, pamiętajcie, że każdy jeden like to jest jeden Robux, który wydam w następnym odcinku, dlatego zostawiajcie, bo każdy like się liczy i każda subskrypcja dzisiejszego dnia to też pamiętajcie, że jest to jeden Robux, który wydam w następnym odcinku z tego trybu. To jeszcze zrobimy... No, niespodziankę wam zrobię, widzowie. Jakiś fajny giveaway wam zrobię w następnym odcinku na Robuxy. Jak będzie minimum 5000 lajków pod tym filmem, dlatego zostawcie, a my lecimy na kolejną mapę.
A już? A, okej.
No!
No dobra, no to podleć aż tutaj do tej skrzynki największej. Bo skrzynki dają najwięcej.
No, dziękuję.
No i pa, jak długo je rozwalają. O, no już.
O, dziękuję dla...
I jeszcze sejfy, sejfy i skrzynki najlepiej rozwalać.
A, dobrze, to tutaj, tutaj.
<laughs>
Czy ja już mam? Nie, jeszcze nie mam.
Sejfy masz.
Czekaj, ja robię tak, o.
<laughs>
Co tu się dzieje? Jakie to jest satisfying w ogóle?
No, strasznie.
Ja walę! Ile? Ile? Czekaj, bo ja generalnie muszę to zbierać wszystko.
No, dużo.
Nie ma jakiegoś, nie wiem, auto zbierania do kupienia czy coś?
Nie no, co ty, jakby było, to by się lepiej żyło. Mówię ci, ten zbierz, ten safe. Stój przy nim. Albo nie, masz dużą skrzynię, kurde. Czemu ty omijasz? Panie kolego, ja proszę tak nie robić.
Dzień dobry dla skrzynki. Uwaga. Aha. No to chyba już wszystko mamy. Czy mamy wszystko?
No to dalej.
Jeszcze nie. Czekaj. Raz, dwa, trzy. Dobra, i mamy. <laughs> No i dzień dobry. Nowa mapa.
No i tu masz kolejną dużą skrzynię i znowu dwie takie skrzynki i chyba już będziesz mógł przyjść dalej.
Nie, bo tu 16 baniek jest, to chyba nie aż tyle. Ej, może odpalę sobie ten booster pieniędzy, co?
A, to ty nie odpaliłeś! Odpalaj, odpalaj, odpalaj już.
A, no to dobra, to czekaj, exclusive shop, widzowie. A Super Lucky, co nam daje Super Lucky?
Otwieranie jajek, to na razie ci się nie przyda.
No to nie, dobra. Triple coins. Aha, okej, let's go. No to dziękuję serdecznie za tą skrzynkę, którą... A, dobra. Klik, cyk.
Przytrzymaj, przytrzymaj, no właśnie.
O, jak lecą. I uwaga. Aha! Aha! No to dziękuję serdecznie i lecimy na kolejną mapę. Wakacyjną chyba.
No i masz dużą skrzynię. No i masz dwie nawet duże skrzynie, chyba ci stykną.
Cyk. Dobra, uwaga, zobaczmy. 50 milionów musi zostać uzbierane. Cyk, cyk, cyk. Dawajcie, chłopaki, no rozwalajcie. No rozwalajcie, chłopaki. Proszę dla was, rozwalcie to. Cyk. 12 baniek za jedną. Okej.
No to trzymaj.
No to w sumie to 4 skrzynki i ja już jestem na kolejnej mapie.
<laughs> A kolejna mapa to już jest ostatnia mapa.
Jaka tam skrzynia jest wielka! Co?
Właśnie. To jest ostatnia mapa, która jest aktualnie, co nie?
Aha, okej.
Jakby ty nie powinieneś tej być tak szybko, ale będzie super, bo będziesz mógł wtedy zdobyć najlepsze pety w grze.
Aha. Że, uuu, okej.
Których ja jeszcze nie. Ja mam dwa pety, które są jednymi z najlepszych, ale to nie są najlepsze. Bo mają 102 tysiące damage'a, co nie?
Okej. No, no, no.
No i chodzi o to, że na tej skrzynce dużej, na tej ogromnej, farmi się głównie kasę.
Aha.
To jest skrzynia, która ma bardzo dużo HP i rozwala się bardzo dużo czasu, więc chodź razem ze mną.
Okej. No. No to zobaczmy, jak długo.
No i zobaczmy, jak długo. Daj, kliknij lewym, przytrzymaj, ja ci pomogę.
<laughs> Czyli czekaj, czy my w tym momencie, poczekaj, nagrywanie trwa 11 minut, widzowie.
Tutaj też będę tu.
Czy my w tym momencie przeszliśmy już cały tryb?
Stój przy skrzyni, stój przy skrzyni, bo wtedy ci nalicza kasę.
A.
Tak blisko skrzyni sobie postój. No i troszeczkę tak.
Czy my już...
<laughs>
Aha!
W sensie powiem tak, tryb, żeby przejść, trzeba jakieś 20 godzin napierdzielania tutaj kasy, kupowanie jajek, a powiem ci, że bardzo dużo youtuberów fajnych, ja poznałem ostatnio ziomka, rozdaje widzom pety.
Mhm. Okej. No.
I szczerze, te pety są warte jakieś, no nie wiem, no 15 tysięcy damage'a ma z peta, który kosztuje 5 tysięcy bobux. Te pety mają po 100 tysięcy.
Aha!
<laughs> Trzeba zrobić złote, potem się robi rainbow i to są najlepsze wtedy pety.
No nie, no
Ale jakby trzeba mieć bardzo dużo kasy, a jest blokada pieniędzy niestety.
Co?
Możesz mieć tylko 100 miliardów.
Naprawdę? A, 100 miliardów. A, dobrze, okej.
Miliardów, tak. A jedno jajko kosztuje miliard.
<laughs> A! A!
<laughs>
Czyli co, to co widzowie, opening w następnym odcinku robimy sobie petów i to...
Ej, jak zrobisz OPX za 100 miliardów, to jest, znaczy za 100 miliardów? Czy nie, za 999, tak, za 100.
O!
Jeżeli zrobisz za 100, bo jest blokada do 100, to jesteś god tierem playerem.
Dobra.
I będę mówił, że jesteś najlepszy.
No i dziękuję dla ciebie za to wspaniałe, co powiedziałeś przed chwilą. <laughs> No, bo mi się wydaje, że dla widzów takie pety po openingu, ja myślę, że chętnie przyjmą, szczególnie, że widzowie pety będą oczywiście rozdawał subskrybentom, więc jeśli nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, to upewnijcie się tam na dole, czy macie czerwony przycisk, czy szary. Jak jest szary, to znaczy, że git, jak jest czerwony, no to niezbyt fajnie. No i przy okazji przypominam jeszcze o tych lajkach, bo jeden like, jeden bobux. Przy okazji grupa Rury Yoshiego, widzowie, też pamiętajcie, bo jak jesteście na grupie... O, wow!
Mek! <laughs> Ile zarobiłeś kasy?
Au. 300.
300 milionów, co nie?
No.
Ja ci dam to pofarmić bardzo chętnie. Wiesz, ile daje cała skrzynia na Triple Boostie?
No ile?
Miliard.
O kurde.
Jakbyś sam ją rozwalił, bo to chodzi o to, ile zrobiłeś, wiesz.
Czyli muszę 100 takich skrzyni rozwalić.
Tak, i rozwala, ja je rozwalam około 4 minut jedną.
O.
Czyli 400 minut, czyli jakieś 4 godziny niszczenia w kółko skrzyń.
O. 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 Dobrze, to wydaje mi się, że widzowie to tyle. <laughs> Dziękuję serdecznie wam za obejrzenie tego materiału. Wbijajcie do Puzona, wbijajcie na grupę Rury Yoshiego. Trzymajcie się, no i nie zdrajcie się. Miłych wakacji wam.
Nie wolno się zesrać, siema.
Nie można. Do widzenia dla was.